Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj składamy trzecią część Dodge'a. Składającym będzie Wiktor.
Tak, dawno nas nie było. Dawno mnie nie było. Dawno tej serii nie było.
E, Okej, zaczynamy. Zaczynamy tutaj od punktu trzy jeden.
Z grubej rury.
Proszę Wiktor, masz tutaj część trzy jeden i teraz e, C trzy.
Jakieś światło.
Dobrze, poczekaj, pokaż mi tutaj. Co tutaj mamy. C trzy to jest bodajże to, proszę bardzo. E, I światła niebieskie tu miały być światła. A nie, dobra, przezroczyste są. Są światła, dwa. I tył. Obrat, Wiktor, ale idziemy po kolei, tak? Tu mamy, mamy instrukcję, opieramy się, opieramy się na instrukcji.
Próbuję swoich sił.
E, e, śrubka, śrubka pod tytułem B P. Wiktorek, tu masz, widzisz, jak masz, masz element tutaj, ten, ten z przodu, to musisz włożyć, nie, tutaj, poczekaj z tym. Najpierw wkładasz to, później wkładasz tutaj te reflektory i na koniec wkładasz to, tu chyba będą ledy przyjdą, wiesz, tak mi się wydaje. Teraz śrubki są potrzebne. B P, proszę, wyciągnij mi śrubki.
Wyciągam śrubki. O.
I teraz e, jedziemy dalej, e, wkładamy, wkładamy z drugiej strony.
A ile tych śrubek?
E, poczekaj, potrzebu-, będziemy potrzebować cztery śrubki. Bo od razu zrobimy dwie, dwa reflektory, od razu zrobimy
To mam. O.
raz i dwa. Świetnie, świetnie.
<laughs> Latające śrubki.
Wiktor, bo pogubisz, tam jest pięć śrubek, zgubisz jedno, to zostaną nam tylko tyle, ile dokładnie potrzebujemy.
Ale jest... No, ale jest jedna dodatkowa.
No dobrze, jak jest dodatkowa, to okej, ale... Ale to...
Wow.
Dobra, okej. Wiktor, daj mi te śrubki.
Już ci daję.
Ja sobie wezmę to jednak, widzisz, ten, ten nasz pomysł, żeby... No, wkładaj tam i przykręcaj.
Ale tu?
<clears throat> Tak, dokładnie tu. I z drugiej strony już wkładaj śrubkę następną.
Dobra.
Tak, okej.
Tato, a robiłeś jakiś halloweenowy odcinek?
Nie, nie robiłem halloweenowego, halloweenowego odcinka, nie robiłem synku.
Dlaczego?
Bo modelarze nie obchodzą Halloween. <laughs>
A jakie mają święto?
Święto wszel wszelkich modeli mają święto.
Mhm. A jakie...
jedenastego jedenastego będzie, wiesz? A, nie, nie, to nie jest dobry pomysł. Wiktor, zmieniamy miejsce.
Nie, nigdy.
Zmieniamy <laughs> miejsce. Chwila przerwy. Dobra, jedziemy dalej.
Małe nieporozumienie.
Zmiana miejsc była.
Ja tutaj, ja tutaj robię, ty tam dokończ.
No to z drugiej, tu, tu, tu z drugiej włącz, włącz, znaczy wkręć.
Dobra.
Hmm.
W, w, włącz, wkręć jedno i to samo. Patrz, jak mi to gładko idzie, a ty co nie tak grzebiesz?
Ty, no tak, masz. No dobra, okej. Nie mam więcej pytań.
Do roboty!
Dobra, tutaj wkręcaj następną. Ci tak dobrze idzie, proszę bardzo.
No dobrze idzie.
Muszę wziąć większy śrubokręt. No widzisz, już ci nie poszło.
Ukradłem, ukradłem ci śrubkę. Ukradłem ci.
E, dobra. Tu mam jakiś jeszcze. No bo ja się ostatnio przyzwyczaiłem do większych. Większych modeli.
A ja się przyzwyczaiłam do szkoły.
Takich jeden do jeden. Okej, dobra, wkręcona. Nie za mocno. Pamiętajcie, żeby nie za mocno. Dobrze, trzyma się, trzyma się, dobrze. Jest, jest, jest okej, jest okej, dobrze.
Brawa, trzymasz.
Teraz odwracamy to w ten sposób i teraz A P. Podaj, podaj mi śrubki A P.
A P, A P.
Tu jest ten grill przedni, trzy L.
Grill. Grill, ja lubię grill.
Tak, tylko to oznacza, że tu o, A P, ale poproszę dwie.
Aha. Trzeba obsłużyć, obsłużyć pana Oka.
Poproszę dwie. Tak jest. Jak to tam widać wszystko? Wszystko widzi się świetnie. Słuchajcie. Yy. No dawaj, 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 dawaj.
No poczekaj, mam już swoje lata.
No już się zaraz nam, już nam się zaraz skończy. Skończy nam się czas nagrywania.
Nie marudź.
Skończy nam się czas nagrywania i co?
Nie marudź.
Nie mów do mnie, nie marudź. Marudzenie to <laughs> moje drugie imię.
To twoja sprawa. <laughs> No.
Dobra, dobra. Nie, najwięcej marudzi mama, nie?
Nie.
Nie, a kto?
Ja.
<laughs>
<laughs> Wszystko wyszło na jaw.
Dobrze, prze, e, przerzucaj następną stronę.
Przerzucam już.
Słuchajcie, chcemy to w maksymalnie szybki sposób wam pokazać, jak to się wszystko składa, czy są jakieś problemy.
Ale pewnie się nie uda.
E, uda się, uda się. Jak będziemy się sprężać, to się uda. I
Wow!
co to mamy, Wiktor? Pokaż.
Mamy tutaj grilla, mamy tutaj grilla.
Dobrze, pokaż mi. Czyli mamy to i tutaj jeszcze musi być znaczek. Znaczek, poczekaj, poczekaj. To i tutaj, gdzie on jest?
To jest trzy K.
Tu jest, tak.
To jest specjalny znaczek, bardzo limitowany.
Okej. R T.
X. R T X, najlepsza karta graficzna.
Dzisiaj Wiktor, dzisiaj Wiktor poznał takie słowo jak studio projektowe Pininfarina, nie?
No, to jest takie studio, które robi bardzo fajne żelki.
Żelki, samochody robi. Takie fer, Ferrari na przykład.
Wcale, że nie. Robi orangutany.
Orangutany, tak, jasne, Wiktor, przestań.
I z...
Dobrze, e, e, dalej. Mamy to. Mamy ten element i jeszcze, aha, dobra, teraz musimy, czyli to. Gdzieś tutaj coś nam lata.
Jak psychopata.
Hmm, Wiktor, proszę cię. Zachowuj się grzecznie.
No, ja lubię rymować.
Okej. Okay. Jak tam na rysunku to wygląda? Dobrze, Wiktor, to wkładam.
No dobrze to na rysunku wygląda, a czy u ciebie tak sobie.
Przód. No świetnie. Świetnie. I te
Tutaj musisz dać śrubki, tutaj. Popatrz uważnie.
z drugiej strony.
O.
Teraz poproszę A P śrubki, tak?
A pa już, już, już panu daję.
I kawałek ręcznika papierowego, żeby tutaj tego nie...
Żeby pot ci nie leciał.
Nie, nie po, tylko żeby nie poobcierać tego.
Ile śrubek?
Czasem. Ile jest na, na tym? Tutaj widzisz? Ile ich?
Sam nie wiem.
No to policz ładnie.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
Jest prawdziwa blacha. Okej.
Jedenaście, ale tu tyle nie ma.
jedenaście? A P? Gdzieś jeszcze tu muszą być A P śrubki w takim razie.
Nie, poczekaj, poczekaj. Cztery.
Dobrze, podawaj mi szybciutko.
Bierz już cały worek. Promocji niech pan ma.
Dobrze, yy, następny punkt. Zobacz, gdzie, gdzie się mocuje te śrubki. Tutaj widzę u góry.
Mocuje się tu, tu, no.
No.
Tak dalej.
Na dole też. Okej. Ciach. Zobacz następny punkt, Wiktor.
Tato, a co było pierwsze, model czy modelarz?
Tak. <laughs> Chyba modelarz musiał być pierwszy, tak mi się wydaje.
Ale nie, bo gdyby nie było modeli, to nie by było modelarza.
Nie, nie, nie. Mi się wydaje, że najpierw był modelarz, który stworzył model.
Aha.
Nie odwrotnie.
A ten model później sprzedał za, za Januszowe pieniądze i tak sobie żył.
Model nie... Tak, jasne. Nie, myślę, że pierwszym... Nie wiem, czy...
Błędem naszego życia było się urodzenie.
Wiktor, proszę cię. Z takich dziwnych komentarzy, tak? Bo ludzie przestaną nas oglądać. Skoncentruj się na pracy. Jeśli masz jakieś uwagi co do... Bo ja tutaj nie mogę tych śrubek wrzucić. Zobacz, co tam mamy jeszcze. Jakieś czerwone, tak? Światła mamy.
Tak, to ja się może ja tym zajmę. Będzie szybciej.
To no wyjmij już.
Śrubokręt bym potrzebował.
Ale nie, Wiktor, a chodzi, nie o to chodzi, żebyś skręcał sam, tylko żebyś...
Ale to ciężkie.
Hmm, Pokaż mi jeszcze poprzedni ten rysunek, czy ja dobrze wkręcam, czy ja... Yy,
Tutaj są.
Tu i tu. U góry.
I tutaj.
U góry, dobra.
Już mogę robić kolejną? Dziękuję bardzo za odpowiedź. D, W.
No nie. Jednak powiem wam, że
Houston, mamy problem.
nie, nie mamy problemu, tylko po prostu muszę tutaj bardziej się przyłożyć.
Się postarać. Tak, sobie piątkę dostać, a nie dwóje.
Tak. Z modelarstwa, tak? Żeby jeszcze w szkole było modelarstwo, Wiktor, co, co wtedy by było?
Gdyby była szkoła modelarstwa, to byś się tam zapisał i byś tam spędzał całe dnie i bym miał spokój od ciebie, mógłbym tak wymieniać bez końca.
Powiedz mi. Powiem ci, że kiedyś jak tata chodził do szkoły, była, była praca technika i wtedy się robiło modele, na ocenę się robiło. Oczywiście to były modele, które się składało prosto z pudełka. Nie malowało się tego. Mógłbyś nie hałasować, tak?
No, nie kruszyć w pokoju. Idź do kuchni, nie krusz. Możesz nie hałasować, my tutaj nagrywamy.
Wiktor!
Co?
Bo cię sprzedam.
Zawsze mi tak mówił, a mnie nie sprzedajesz.
<laughs> Zobaczysz, kiedyś cię sprzedam. Dobra, słuchajcie, mamy już jeszcze jedna śrubka.
Problem.
Nie, nie mamy problemu. Jest dobrze. Bardzo fajnie to idzie. Mam nadzieję, że tutaj efekt będzie też fajny. Wszystkie śruby na miejscach. Tadam. Oczywiście tutaj wytuściłem już. Będzie trzeba to, będzie to trzeba e, przemyć.
Houston? Ja, ta, ja to zrobię, tato, pozwól mi coś zrobić w tym odcinku.
Dobrze, okej, ale ty robisz to i nikt nic nie widzi, co ty robisz. Poproszę tutaj, daj to. Weź tutaj te śrubki, włóż do tego A P, bo one mogą się nam kiedyś przydać, jakbyśmy pogubili. I powiedz mi, co, powiedz mi, co mam zrobić teraz, tak?
E tam. Wszystko.
trzydzieści jeden, a co to jest to trzy jeden? To jest chyba to, tak?
Tak.
Dobra, czyli mamy to i to wkładamy. To jest niedomalowanie jakieś. To wkładamy jak? Jak to mam? To położyłem tak. To jest góra. Czyli to musi wejść tutaj. Ok. Teraz tak, czerwone. Wkładamy tutaj. I to. I teraz jaką śrubkę tutaj będziemy to przekręcać?
D, W.
A nie D M?
E tam. Domy, czy D, W, czy...
Dobrze. Jak tutaj to widać? Nagrywa się jeszcze? O, nagrywa się.
Musimy się śpieszyć, bo ja kolacji nie jadłem.
Tak, żeby po prostu nie, <laughs> nie, nie zabierać. No nie no. Tutaj tego nie przekręcę tym. Potrzebuję mniejszy śrubokręt. Szybko. Szybko.
Houston, mamy problem.
Przerwa. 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 Okej, słuchajcie, P R L wrócił. Eee, Super Starnowa. Tarnów.
Zestaw śrubokrętów taki do składania. A, lata osiemdziesiąte się kłaniają. Dokładnie osiemdziesiąty czwarty rok. Damy radę. E, I one tutaj nie były namagnesowane w żaden sposób. Więc będzie troszeczkę trudniej, ale damy radę. Okej. A, coś przeskoczyło. Ułamał się straszny, strasznie drogi śrubokręt z Tarnowa z osiemdziesiątego czwartego roku. Z czym ci się kojarzy Tarnów, Wiktor?
Nie wiem, co to jest.
Nie wiesz, co to jest. To ja ci powiem. W zakłady azotowe w Tarnowie.
Nie kojarzę.
Nie kojarzysz. A tata kiedyś pracował w zakładach azotowych w Tarnowie.
To ile to ty miałeś w tych pracach?
O, trochę miałem. <laughs> Dobra, okej, Wiktor, jak tam wygląda, jak tam wygląda to i druga strona jest to samo i później to musimy przykręcić. Pokaż, pokaż tą instrukcję tutaj do kamery, żeby, żeby widzowie, widzowie widzieli.
Nic mi się już nie.
I teraz
Patrzcie.
zobaczcie, teraz jesteśmy na tym etapie tutaj. Wiktorek, teraz to złożysz ty. Proszę bardzo. Ja tutaj to odkładam. Ciach. Zapraszam, proszę.
Ale mi się nie chce nic robić.
No dalej. Już, dobrze nam idzie. To wkładasz.
Wiem, jak to się robi.
Ale dobrze, to przesuń to troszeczkę bardziej, tak żeby tutaj, tutaj, żeby było widać. Dajesz. Ja ci pomogę to
Tak.
poskładać.
To jest tak.
Gór, ten odstający fragment musi być do góry, dobrze.
Dobra.
Tak, bardzo ładnie. I tutaj. I tu właśnie pojawia się problem z tymi śrubkami. Gdzie one są? To są T D M? Nie.
Nie. Weź papier położył i nie widać.
Dobrze, ok. Ja ci pomogę tutaj.
Śrubokręcik.
Trzymaj, a ja będę wkręcał, co? Okej. Okay. Proszę pana. Daliśmy radę. Drugą.
Ale staroświeckie te.
<laughs> osiemdziesiąty czwarty. Policzysz? Ile to lat?
Mm.
osiemdziesiąt cztery, a mamy teraz dwa tysiące dwudziesty.
E, już ci mówię. Dwa...
dwa tysiące dwadzieścia odjąć
Tak, dobra, okej. Puść, puść, puść.
dziewiętnaście tysięcy osiemdziesiąt cztery równa się
<laughs> Nie, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty. To najlepiej, najlepiej, najlepiej wziąć tak.
tysiąc dziewięć.
Jest sześć do dziewięćdziesiątego, a to są już dziesiątki, czyli trzydzieści sześć.
Chwila, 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 szesnaście.
trzydzieści sześć.
E tam.
<laughs> Dobry jest, dobry jesteś z matmy.
Mnożenie.
Okej, słuchajcie.
No jestem dobry z matmy, same piątki z mnożenia dostaję.
Mhm, dobrze.
Pokazać ci?
Okej, dobrze, Wiktor, wierzę ci. Teraz y, tutaj widz, widzów nie interesuje to, jakie masz oceny z matmy, tylko widzów interesuje, jak to się wszystko składa. Słuchajcie, i teraz to, i teraz C P popro-, proszę, Wiktor. I przykręcamy.
Latają te...
I przykręcamy. Pomożesz mi teraz, bo potrzebuję, przytrzymaj mi te elementy. Jeden z drugim.
A ja mogę przykręcić.
Jeden z drugim. Nie, nie, nie. Odwrotnie.
Chwila.
Odwro-, odwrotnie. Musisz to trzymać tak. Ja tu będę, spróbuję przycelować. Gdzieś. Co? Wejdzie teraz? Ja nie widzę tam.
Wejdzie.
Okej. Dobra, jeszcze C P, jeszcze z drugiej strony chwycimy jedną śrubką. Ale pokaż mi to, żebym ja to widział tutaj. Okej, nie za mocno. Straszne rzeczy.
Spamują.
Tak.
Nie można tak.
Okej. Okej. I ostatnia śrubka.
Ja, ja, ja chcę czynić honory.
Do, do, dobrze, czyń honory. Czyń honory. Poczekaj, ja ci pomogę, a ty będziesz krę...
Nie no, nie, nie, ja chcę sam, ja chcę sam.
Wiktor!
Nie jestem małym dzieckiem.
O, wkręcaj. Nie, nie jesteś małym dzieckiem.
Mam dziewięć lat.
Tak. Ty się nie chwal, że masz dziewięć lat, bo nie umiesz matematyki, nie umiesz.
Umiem pokazać ci?
<laughs> Okej, dobra.
Pokazać ci?
Słuchajcie, dzięki za oglądanie. Tak jak widzicie, tutaj mamy skompletowane e, część trzecią. Przypominam, że ten, to auto całe, jak je złożymy, e, powędruje do któregoś z Was. Wystarczy subskrybować kanał, lajkować, komentować i e, w niedalekiej przyszłości, czyli za sto trzydzieści osiem lat, nie no, żartuję. Sami widzicie, używamy tu sprzętu z, sprzed trzy, trzy, z P R L-u.
W P R L-u.
<laughs> Tak.
Daj do celu w P R L-u.
Starnowa używamy. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.